Cześć, witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiejszy odcinek jakże wyjątkowy, ponieważ zajmiemy się maluszkiem Balbinki. No dla przypomnienia, Balbinka ma no, tylko jednego maluszka, niestety pozostałe dwa odeszły. No jeden urodził się już martwy, drugi no niestety z komplikacjami zaraz po porodzie i w niedługim czasie biedoczek zmarł, także został tylko jeden. Płeć jest nieznana. Urodził się równe dwa miesiące temu, ponieważ dzisiaj mamy jedenastego lipca, a on przyszedł na świat dziewiątego, dziesiątego maja, już nie pamiętam konkretnego dnia, aczkolwiek był to dziewiątego lub dziesiątego maja, dlatego no dzisiaj chciałbym Wam go pokazać, jak przez te dwa miesiące urósł. Na pewno sobie go odrobaczymy, no i w sumie to co najciekawsze, czyli sprawdzimy, jaką ma ten nasz maluch płeć. Na pewno jak będzie dziewczynka, to sobie zostawimy, no jak będzie chłopczyk, no to prawdopodobnie trafi na sprzedaż. Oczywiście jak podrośnie, na razie jest malutki, ale dobra, nie mamy o czym gadać, wracamy za chwilę już przy klatce. No i zmierzamy do naszej klatki. Mamy tu naszą Balbinkę z młodzieńcem po lewej, po prawej Karolinka ze swoimi dziewczynami. A tak prezentuje się środek klatki, po prawej Karolinka, no bardzo płochliwa, podobnie jak jej w sumie mama. A tutaj jej dziewczyny, jej córki. Wczoraj dziewczyny były no, bardzo długą część dnia na wybiegu, ponieważ była po południu bardzo ładna pogoda. Trawa co prawda była wilgotna, ale dziewczyny sobie chętnie pobiegały, pojadły troszeczkę tej świeżej trawki. No i teraz, że tak powiem, w wysprzątanej klatce siedzą, odpoczywają, no ale do brykania mają ochotę, także bardzo dobrze. A po lewej gwiazda wieczoru jest i nasz malutki, albo malutka kruszynka od Balbinki. No zaraz sobie zobaczymy, co to tutaj nam urosło. Wyciągniemy, zważymy. Oczywiście odrobaczymy. No mamuśka już była wcześniej odrobaczona, a ten maluch jeszcze nie, no z tego powodu, że był jeszcze za malutki, jak mamuśkę odrobaczałem. Także co, może mamuśkę sobie wyciągniemy na trawnik, a tego maluszka weźmiemy sobie na nasz blat roboczy. No dobrze, klatki mamy przygotowane. E, tutaj trafi Balbinka, potem sobie tutaj włożymy tego naszego maluszka. No a tu Tolka coś nam... Co ty to jesz? <gasps> Tola, co ty to? Co to jest? No wiesz co? No dobra, e, idziemy po Balbinkę, idziemy po tego maluszka. No i w sumie bardzo fajnie, bo możemy w końcu, e, jak już poznamy płeć tego malucha, to sobie zdecydujemy o dalszym imieniu. Chodź tu, nie bój się! Ale fajna cieplutka, oja, ja, ja. A co ty tu? Nie masz w misce wody? Weźmiemy sobie tutaj dziewczynkę. Jo, ojejku, nie denerwuj się. Proszę bardzo. Nie denerwuj się. Jej akurat nie przykrywam. O nią się nie boję, ona mi tutaj nigdzie nie wyskoczy. Duży króliczek, fajny. No mam nadzieję, że ten guptol mnie jej tu nie przestraszy. A my co? A my tutaj sobie przygotujemy klatkę.
Tak by wypadało, już cała pordzewiana, ale może jeszcze nawet przyszły sezon wytrzyma, tylko musimy w dobrym miejscu ją przechować. No i co? Troszkę trawki tu wpuścimy, Balbinka. Tego naszego koleżkę sobie wyciągniemy od razu i damy go na wagę, tak żeby było wiadomo już o co kaman. No, mam nadzieję, że tu króliczki grzeczne są, że nikt mi tu nie poprzeskakiwał. Co się tak boicie? No, biedna Karola. Jeju, jej mama była identyczna. A tu nasz piękniś, proszę bardzo. Pokaż no się tutaj wszystkim. Nie denerwuj się. Czyli jednak musimy sobie go władować do klatki. No tam chciałbym dziewczyny zostawić. Skakuj. Ale mnie drapnął, popatrzcie. No, wszystko przez to, że po prostu człowiek nagrywa i skupia się nie na robocie, tylko na nagrywaniu. Nie Tola? No tak, co się nie robi dla widzów. <laughs> O, czy już przeskoczyli? Nie przeskoczyli, no. No, tu mają ładnie wysprzątane. Nieźle, tu też moglibyśmy posprzątać, ale to może następnym razem. Idziemy. Dobra, koleżko, mam nadzieję, że jeszcze nie uciekł. Także długo żeś tu nie zabawił. Znaczy zaraz przyjdziesz z powrotem, ale zaraz przyjdziesz tu z powrotem, więc się nic nie bój. Najpierw sobie po prostu, o, tu jakiś czosneczek ktoś przyniósł. Tola nie wolno. Tola. Zresetujemy sobie wagę. O. Proszę, bo cię drapnie królik i będzie dopiero Armagedon. No i zważmy sobie go. dwa kilo, no w zaokrągleniu dwa kilogramy, dokładnie dwa zero dziewięć. Tutaj mi się Tola pcha. No co ty to? Też byś chciała być noszona? Ty jesteś za gruba. No popatrz, jaki króliczek. Dobra, wiemy już, że to jest przyjaciel dwukilowy. Strzykawka jest, możemy sobie iść i Tola, ty wariatko mała. No, trzeba go uważnie trzymać, bo niestety, ale jest dosyć yy, ruchliwy. Znaczy nie niestety, no może i dobrze, no. Jak jest ruchliwy, to znaczy, że wszystko z nim w porządku, ma ochotę brykać. A tutaj największy brykacz. Mój malutki, o. Dobra, Tola, poczekaj, bo zrobimy, co mamy zrobić i potem się będziemy bawić. Bo ty jesteś też dobra, ten aparatka, nie? Także odmierzmy sobie zero cztery. Hops, hops, hops. Dobra, może być. Dobra, koleżko, sorry, że cię tak co chwilę wyciągam i męczę. A co to się stanęło?
Dobra, dajmy sobie tutti. Albo poczekaj, poczekaj, o, poczekaj. Trochę cię pomęczymy dzisiaj, ale o, jak się ładnie skórka odtegowała. Tu cyk na skórkę, ładnie wtegujemy. No i proszę bardzo. Jaki gość. O, tak się gość prezentuje w całej, że tak powiem, okazałości. O, proszę bardzo. Taki fajny milusiński. Tutaj Tola, Lola. No i niech se chwilę pogoni. Tola, ale bądź grzeczna, proszę cię. Zresztą ja tyle razy cię proszę i ty nigdy... No widzisz, tu strzykawka leży, podeptasz mi. Nie daję go specjalnie do tamtej klatki, ponieważ z tamtej klatki mi już uciekł. Już uciekł, no z tej też mi raz zwinął się, ale może teraz jak już podrósł troszeczkę, to nie ucieknie. Kiedyś był króliczek taki, że po prostu bardzo chętnie siedział przy matce, wręcz jej nie odstępywał, no a teraz to jest jak jest. Ej, ale ja nie sprawdziłem, jaką ona, on ma płeć. Także znowu go pomęczymy. Dzisiaj nie myślę, normalnie piątek jest, już mózg zlasowany. Chodź tu. Dobra, więc pytanie pierwsze do was jest takie. Jak myślicie, co to jest? Czy, czy traficie, czy nie? Znaczy, co to jest? Czy to chłopczyk, czy dziewczynka? Ja szczerze powiedziawszy obstawiam, że to jest niestety chłopczyk. O, dajmy sobie... O Jezus, stola. Dobra, sprawdzamy. No i co mamy? Mi to bardziej wygląda na trąbkę. No nie wiem, chyba trąbka, chyba chłopczyk. Chyba chłopczyk, więc no niestety króliczek ten pójdzie na sprzedaż. No, no popatrzcie na moją rękę. Cholera jasna. No taki po, po, pocięty będę chodził. A ty będziesz w końcu ten słuchana czy nie? Królik by cię drapnął, pokaż, nie drapnął cię? Chodź no tu. Ja specjalnie nie daję do, dochodzić ten toli do królików, bo właśnie króliki mają to do siebie, że lubią drapnąć, zresztą jak widzicie. Zresztą ja wszystkie ręce takie mam. No i niestety trafiłaby ją w oko czy coś, ten króliczek, i byłby problem. No. A ten osioł nie rozumie, nie rozumiesz, tak? Że cię pan chroni, a nie żeby... Jakby się króliczki chciały bawić, to by było i co innego. A zaraz sobie to posprzątam, a ja wam idę pokazać, co się dzieje albo co się nie dzieje. No w hodowli jak to w hodowli. W sumie po ostatnim razie nic ciekawego. Tutaj mamy tego dalej, naszego jednookiego dżentelmena, a ty, Tola, uciekaj stąd. U, idź stąd, proszę cię, bo dziabnie cię ten królik w końcu. Popatrz, i się boi. Nie, zostaw. Dżentelmenie, pokaż nam się, nie bój się. O, tu jest piękny królik, słuchajcie. Jeszcze go nie widzicie. O, ho, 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 ho. No to jest, proszę państwa, dżentelmen. Niestety na to oczko nie widzi. Uszkodzone mechanicznie, ale bardzo ładny samczyk. Barwa dosyć ciekawa. No mi osobiście się on podoba. Troszkę mu się tutaj uszka oklapły, ale to myślę, że od tych temperatur.
No, nie wiem w sumie, czy on widzi coś na to oko, czy nie, ale na dziewięćdziesiąt dziewięć procent nic nie widzi, bo cały czas ustawia się lewą stroną do klatki, czyli po prostu no widzi ten. Ale słuchajcie, super ten króliczek zachowuje się na wybiegu. Tyle radości, co on po prostu tam ma, to normalnie szkoda gadać, nie? Myślę, że jutro go wypuścimy, łącznie z resztą naszej bandy, no bo tutaj chłopczyki są, proszę bardzo. Siema chłopczyki, ale macie tu bałagan. Popatrzcie, jak ściółkują siano, no. Dostałem dwa razy dziennie paśnik siana, no i jak widać większość tego paśnika to idzie o tutaj, tak? No, nieładnie robicie. A tu mamy dziewczynki, dwie najmniejsze w sumie, no bo bracia są dużo, dużo więksi w porównaniu z nimi. Nie wiem, czy je objadały jak były małe, czy coś, no ale tak wyrosły jak wyrosły nasze towarzystwo. One mają podobnie, ściółkują to siano z paśnika. Zobaczcie, ile tego towaru tutaj jest. No, także tak to wygląda. Do kiedy będą nasze króliczki na wybiegu, tego nie wiem. Mam nadzieję, że ten łachudra mały nie znajdzie sobie jakiejś dziury. No pokaż się, no tutaj. Najczęściej to króliki z tej klatki uciekają albo tędy, albo tędy. Otwieraj się, skurczybyku. <laughs> Nie otwórz. Krótce. Nie wiem, dziwne te zamykania są. O, proszę bardzo, tak się prezentuje. dwa kilogramy, samczyk dwumiesięczny. Nie wiem, czy to jest dobra waga, wydaje mi się, że nawet bardzo dobra. Bardzo fajnie rośnie, no z tym, że jest sam, tak? Także całe to mleczko od Balbinki, całą tą śmietankę spija on, więc no automatycznie dosyć mocno rośnie, aczkolwiek no geny wszystko tak naprawdę pokażą, bo jak królik ma być duży, to będzie duży, a jak będzie pyrtuś, no to będzie pyrtuś, no. No popatrzcie, jak se wcina. Jeszcze niedawno pamiętam właśnie, jak co chwilę przy tej Balbince, przy tej mamuśce swojej nie odchodził, nie odstępywał na krok, a teraz już można, można powiedzieć, że się robi mały kawaler. No. No i co? Trzeba będzie do miesiąca czasu go oddzielić, tak żeby czasami tutaj mi po mamuśce nie skakał. No i, no i co? No mamuśka już stara, stara, powiem wam, mało się co rusza. Mało się co rusza, ale ona na wybiegu nigdy nie była jakoś bardzo aktywna. No i taka się zrobiła trochę kluska. Nie wiem, czy pamiętacie, ale jak ją ważyłem, to ważyła sześć kilo, a wcale nie jest jakoś, że tak powiem, karmiona ekstra, czy nieodpowiednio jest karmiona tak jak wszystkie pozostałe króliczki. No tutaj miała swego czasu troszeczkę więcej ze względu na tego malucha. Kiedyś miałem taką sytuację, że dopuściłem samicę raz, potem dopuściłem kontrolnie.
No i wyobraźcie sobie, że no wtedy jeszcze nie miałem dużego doświadczenia, ale no łatwo miałem zauważyć, że te króliczki jak już urodzą i po prostu karmią te dzieci, to bardzo chudną. W sensie za bardzo widzę, nie przybierają na wadze ten, więc co postanowiłem? Postanowiłem, że jak ją dopuściłem, to dosyć ostro jej dawałem zboża i co gorsza dawałem jej pszenicę. Kiedyś dawałem pszenicę, ale po prostu przestałem z tego względu, że u mnie się po prostu ona nie sprawdzała. Bardzo króliczki obrastały w tłuszcz. No i potem gdzieś tam jeszcze przeczytałem, że generalnie ta pszenica, już nie pamiętam z jakich tam powodów, nie chcę was tutaj wprowadzać w błąd, ale nie jest zbyt dobra dla króliczków. No i po prostu ją odstawiłem, no i jakby to powiedzieć, problemy się rozwiązały, króliczki przestały po pierwsze tyć, no i w ogóle przestały być jakieśkolwiek problemy właśnie z nadmiarową wagą. No już myślałem, że mi uciekł. No i wyobraźcie sobie, minął miesiąc czasu od pierwszego pokrycia tej samicy, potem minął miesiąc od kontrolnego pokrycia. No i samica nie urodziła, a cały czas widziałem, że właśnie rośnie, rośnie. Mówię, oho, królików to chyba, mówię, będzie miała z dwanaście, bo tak ładnie rośnie, że no w tym brzuchu musi być sporo. No a ona nie rosła po prostu tam, tylko no rosła wszerz, no bo potem niestety jak poszła na niedzielny obiad, no to niestety, ale jak ją rozkroiłem, to była przeolbrzymie obrośnięta w tłuszcz. No, także zrobiłem się w konia, no i niestety, ale stało jak się stało. Nie próbowałem jej chyba wtedy nawet dopuszczać kontrolnie, tylko już sobie po prostu samicę wtedy wymieniłem, nie pamiętam już dokładnie jak to było. Dosyć tych króliczków się u mnie przewinęło, pamięć też jest zawodna. Dobrze by było mieć coś innego jeszcze oprócz, że tak powiem, kalendarzyka od zaznaczania, kiedy się króliki dopuszczało i tak dalej. Ale to myślę, że temat na kiedy indziej. Pies mi zginął. Co jest z tym psem? Dobra, siedźcie tu, tylko macie być grzeczne, no. A tutaj towarzystwo od Belli. Dziewczynki sobie oglądają. Proszę, stają normalnie matce na głowie. Tutaj mamy łącznie sześć dziewczynek. Dziewczynki, pokażecie się do kamery, czy nie? <laughs> Jakie już są duże, już ładne. O, proszę bardzo, też ładnie ściółkują tutaj siano. No myślicie, że się ukryjecie? Co wy to? No, o, matka niezadowolona. Bella niestety niezadowolona. No ona tutaj jest z piątką swoich dziewczynek, z pięcioma córami. O, proszę, jakie ładne. Wszystkie bardzo podobne. Zobaczymy, czy któraś pójdzie na sprzedaż, czy co. No musimy coś tutaj chyba myśleć pomału, no bo króliczki nam rosną, a tutaj miejsca coraz mniej. Te króliczki akurat, powiem szczerze, od Belli nie są zbytnio grzeczne. Często się zdarza tak, że wypuszczam je Tam do właśnie tego bordera, co jest Balbinka, no a potem przez godzinę albo dwie szukam je tutaj gdzieś po <clears throat> krzakach, po tych tujach, co tutaj rosną, no bo zwiewają, no i się tutaj gdzieś czają. No potem i tak generalnie przychodzą, no i no cóż, no generalnie temat jest taki, że jakbym je tak zostawił, to jak ja bym je nie wziął, no to lis by je wziął, a lisa tutaj mamy takiego chyba, o, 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 widzicie ten tutaj budynek opuszczony, to jest opuszczony, słuchajcie, budynek ze starą stodołą, no i tam w tej stodole to tam jest wszystko, uwierzcie mi. I lisy są, i ten, no mają się tam świetnie. No a mojego lisa też tutaj, że tak powiem, energia rozpiera, no bo zrobiło się w końcu chłodno, no to odżyła, nie? Tola, co dzisiaj chcesz dostać? Konserwkę? Chyba tak, konserwkę, okej, okej, a ty moja, fajna. No dobrze, moi drodzy, bardzo wam serdecznie dziękuję za kolejny odcinek. Widzimy się pewnie oczywiście niebawem. No i co? Życzę wszystkiego dobrego, trzymajcie się, na razie.